Bracia Golec, Łukasz i Paweł, są już na scenie muzycznej ponad dwadzieścia pięć lat, a ich twórczość teraz zyskała zainteresowanie twórców filmów i teatrów. W ostatnim wywiadzie dla programu Raptowne Rozmowy potwierdzili, że planowany jest musical inspirowany ich zespołem Golec uOrkiestra. Muzyków nie opuszcza przekonanie, że projekt okaże się hitem. Zespół, założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez braci bliźniaków, szybko zdobył ogromną popularność w Polsce. Ich utwory takie jak Słodycze, Ściernisko czy Jadą konie stały się nieodłącznym elementem polskiej sceny muzycznej. Golec uOrkiestra, której członkami są również Edyta Golec, żona Łukasza, oraz grupa uzdolnionych instrumentalistów, słynie z unikatowego połączenia gatunków muzycznych takich jak pop, rock, alternatywa i jazz. Zespół ma także na koncie stworzenie ścieżki dźwiękowej do popularnego na początku lat dwutysięcznych filmu Pieniądze to nie wszystko. W trakcie rozmowy w programie Raptowne Rozmowy bracia Golec, Łukasz i Paweł, podzielili się swoimi planami na najbliższą przyszłość. Prowadzący zasugerował, że ich życie bliźniaków mogłoby stanowić idealny materiał na film, serial czy musical, pytając ich, czy otrzymali kiedyś takie propozycje. Już takie propozycje padały. Byłby to hit. Zgodnie stwierdzili bracia. Po chwili dodali, że krążą plotki o musicalu inspirowanym ich karierą i potwierdzili, że są to prawdziwe plany. To jest jeszcze wszystko przed nami. Są już rozmowy prowadzone. Włącznie nawet z musicalem, żeby coś w tej materii tutaj zrobić. Widzę w tym sukces, wyznali. Muzycy przyznali również, że są wielkimi fanami musicali i mają ogromny szacunek dla tego gatunku. Ja byłem na musicalu Michael Jackson w Londynie, później nawet na Ewicie, też na Chicago znakomite. W zeszłym roku, jak byliśmy w Nowym Jorku, to chcieliśmy się wybrać na Hamilton, tylko biletów nie było, opowiedział jeden z braci. Na koniec rozmowy bracia podzielili się zabawną wizją idealnego początku potencjalnego filmu o nich. Od czego zaczynamy sceny? Od tego, że ktoś je kwaśnicę. Jeden je kwaśnicę, a drugi je słodycze, żartobliwie podsumowali muzycy. Jak myślicie, chcielibyście zobaczyć film o Golec uOrkiestra?